Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Pop u mnie na kanale. Pod poprzednim materiałem z tej gry zostawiliście tyle oto pozytywnych ocen, ponad siedemset łapek w górę, także bardzo wam dziękuję za taką aktywność. No i co, po dwóch tygodniach wracamy sobie do tej gry, ja nie leniłem się przez ten czas. Otóż odblokowałem wszystkie jednostki, także dzisiaj zobaczymy sobie, jak wygląda właśnie gameplay, jeżeli macie odblokowane wszystkie małpki, także myślę, że ten film będzie ciekawy, nie zamierzam przedłużać, przejdźmy sobie już na ekran mojego telefonu. E, także w tym momencie jesteśmy już na ekranie mojego telefonu. E, znowu nagrywam z, jakby z telefonu bezpośrednio, nie używam żadnego emulatora, więc jest to dla mnie dosyć specyficzne, bo rzadko nagrywam z telefonu, dlatego wybaczcie, jeżeli ten film będzie taki trochę mniej ogarnięty. Ogólnie tak jak widzicie, jestem na poziomie trzydziestym trzecim. E, mam aktualnie wybudowane, mm, jakby to powiedzieć, jedno miasto i prawie całe drugie, no nie wiem jak to powiedzieć, tutaj tak jak widzicie. E, jakby w tej grze progres-, progresuje się poprzez budowanie budynków i jeżeli wybudujecie wszystkie, tak jak tutaj, ja wybudowałem wszystkie budynki na danym poziomie, to potem jakby za każdy budynek macie gwiazdkę, tak jak tutaj na Park Path macie do wybudowania piętnaście budynków, ja wybudowałem ich czternaście, po wybudowaniu piętnastego, prawdopodobnie zresztą będę mógł właśnie ten piętnasty budynek wybudować. Yy, tak mi się wydaje, mogę? Nie mogę, brakuje mi jeszcze tego jednego czerwonego balonika. Także um, ogólnie, no tak jak widzicie, tak to wygląda, jeżeli chodzi o jakiś progres u mnie. I generalnie na trzydziestym trzecim poziomie, tak jak możecie sobie tutaj zobaczyć, em, na Bloons, Bloonspedii mam wszystkie małpki odblokowane. Ogólnie tutaj jest pokazane, że nie mam maga odblokowanego, ale to dlatego, że po prostu nigdy nie połączyłem dwóch, dwóch magów. Jeszcze nie miałem takiej sytuacji, że połączyłbym dwóch magów, ale jak najbardziej możemy to zrobić. Em, nie wiem w ogóle, dlaczego tak długo jest e, taki ciemny ekran. E, jakby m-, mogę to zrobić, tylko po prostu nigdy tego nie zrobiłem, ale to nie jest tak, że mam to za, tę możliwość zablokowaną. Okej, myślę, że możemy zacząć od, y, od tej mm, super małpki. Dzięki temu wbiliśmy sobie bohatera. Mhm. Bohaterem. Powiem wam, że już naprawdę niektóre z tych poziomów są trudne. Zauważyłem też, że poziomy dzielą się na, e, na poziom trudności ekspert, na poziom trudności, no, na, na eksperta i na jakieś prostsze poziomy. Ogólnie po prostu zauważyłem, że przy niektórych poziomach jest dopisek ekspert. Em, także no... I, I te poziomy są naprawdę trudniejsze. Na razie nie będę... O proszę, mamy aż dwóch bohaterów. Okej, Quincy mógłbym użyć tutaj, bo to i takie strzały się odbiją. Chciałbym, żeby to poleciało jakoś w ten sposób. Okej, zobaczcie, ile już jest tych balonów. Jak sami widzicie, naprawdę nie jest łatwo. Mm, nie jest łatwo w tej grze. Jeżeli chodzi o jakieś moje wrażenia, e, możecie dać znać, czy wy w ogóle gracie, czy nie gracie. No Strikera, na, znaczy kapitana na razie nie chcę używać, e, ponieważ on, zaraz wam pokażę, on działa w taki bardzo specyficzny sposób i po prostu tak jak teraz ułożyły się baloniki, to mi średnio pasuje, żeby go, żeby go użyć. Użyjmy sobie tej super małpki, proszę, ona naprawdę fajnie tutaj oczyściła ten teren. No i mamy Strikera. Striker jest mega mocny, go jak najbardziej chcę użyć w tym momencie. Zobaczcie, co on robi. Fajne jest to, że on tak trochę auto namierza, więc trochę nie musicie celować. On raczej bez większego problemu powinien sobie poradzić ze, ze zdjęciem jakichś baloników. No i dobra, myślę, że mogę spróbować. Ogólnie e, czołg działa tutaj w ten sposób, że warto ustawić go, żeby on po prostu strzela do przodu i, i zlatuje na dół, tak jak widzicie. Dlatego warto ustawić go, żeby mm, tak się odbijał. E, tak się odbijał po bokach, bo dzięki temu po prostu więcej, więcej baloników przebije. Generalnie jeżeli chodzi o samą grę, to powiem wam, gra mi się dosyć przyjemnie, aczkolwiek e, trochę brakuje mi takiego mm, sensu gry. To znaczy nie wiem, czy e, jak gracie w gry, to się nad tym zastanawiacie, ale ja zawsze jak gram w jakieś gry, to muszę czuć, że granie w daną grę ma jakiś sens. A tutaj tak trochę przechodzenie kolejnych poziomów niewiele wnosi. Takie mam wrażenie. To znaczy, wiecie, na początku celem moim było odblokowanie wszystkich jednostek, teraz w sumie kiedy to mam, dobra, przyspieszmy to sobie, bo ten strzał będzie się ciągle odbijał. Właśnie też można przyspieszyć, tutaj jest taki przycisk, jak zapewne zauważyliście, o, w tym momencie ja sobie mogę przyspieszyć. Mm. No też jest zawsze jakiś taki fajny, e, fajny dodatek, tak? Dobra, w tym momencie wydaje mi się, że będziemy sobie łączyli małpkę z bumerangiem. Adora nam się zaraz załaduje. Adora jest dosyć mocnym bohaterem. W każdym razie, wracając, właśnie brakuje mi takiego sensu grania w tę grę. To znaczy, przechodzicie poziom, dostajecie za to dolarki i dostajecie za to, to takie paliwo. E, zaraz zresztą zobaczycie. O, naprawdę fajnie, fajnie sobie poradziliśmy. Jejku, mam strasznego farta. Wiecie, wiecie dlaczego? Zobaczcie, teraz mamy Adorę. Oczywiście fioletowe balony, Adora nie jest w stanie ich zniszczyć. Tu trzeba być czujnym. Ale chodziło mi o to, że mam farta, bo zaraz zobaczcie, użyjemy sobie maga i zaraz będę mógł znowu połączyć super małpki. Znowu połączyć dwie super małpki. Szkoda, że nie ma tutaj czegoś takiego też jak trzeci tier na przykład. To znaczy zmerdżowana małpka połączona jest już najmocniejszą jednostką jakby, jaką możecie mieć, tak? Ym, także, także jest to, jest to trochę... No jest to trochę kiepskie, bo dosyć szybko, dosyć szybko po prostu y, mogliby wprowadzać tutaj co jakiś czas nowych bohaterów. Myślę, że to by było fajne, bo właśnie jakby bardzo szybko odblokowujecie... O, w to bardzo bym chciał trafić, cyk. No i super. <laughs> Mamy power-upy, to prawdopodobnie wszystko zniszczy. I zostało nam aż dziewięć e, strzałów. I słuchajcie, teraz jak zostanie wam te dziewięć strzałów, to będziecie grali taką jakby dogrywkę i tam gracie o bonusy. E, to w poprzednim moim materiale też było widać, ale ja wtedy nie do końca wiedziałem, co to jest. Tutaj ogólnie warto celować w te baloniki e, na których jest ta taka, to, to paliwo takie właśnie, tak jak teraz, to co plus trzy mi się zebrało, to zauważyłem, że w to dosyć warto celować, zebrałem wszystkie. Ogólnie to jest tak, że jak te małpki wylatują w tej dogrywce, to wy możecie celować, gdzie one wylecą, ale nie możecie decydować kiedy. Tak mi się wydaje. One wylatują tak jakby automatycznie, a wy tylko decydujecie, w którą stronę. Ok, dajemy sobie next. Nie oglądam reklamy. E, odbieramy jakąś dodatkową nagrodę. E, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dolarków. No i tak, e, zobaczcie, ogólnie rzecz ujmując. Przeszedłem ten poziom, dostałem dolarki, dostałem paliwko, ale jakby dalej, wiecie, trochę nie, trochę nie podoba mi się to, że budowanie na przykład tych budynków nic nie daje, a przynajmniej tak mi się wydaje, to znaczy budujecie budynki tylko po to, żeby przejść na kolejne miejsce, które będzie puste i budować kolejne budynki. No i to jest takie, tu chyba zrobiłem, a nie, mogę sobie wybrać jakieś zadanie. Eee, no to połącz dwadzieścia małpek, to wydaje mi się będzie najprostsze. To znaczy, rozumiecie, to trochę tak jakby... No właśnie brakuje mi takiego sensu, po co, po co mam to robić. Okej, jeżeli połączycie wszystkie... Mm, dobra, mamy mortara i będę mógł maga połączyć w ogóle pierwszy raz. Strzelmy nim tutaj. E, wtedy się aktywuje też to... Mhm, super. Teraz dostaniemy bohatera, więc nie będę mógł jeszcze łączyć, bo bohater jakby wskakuje na jedno miejsce. No nie dostaję następnej karty, bo dostałem bohatera, więc... Ale teraz będę mógł. Nie, jeszcze. <laughs> Znowu bohatera dostaliśmy, dobra. Lećmy dalej. Teraz będę mógł. Pierwszy raz łączymy maga. I co my tu mamy? Nie mam pojęcia, zaraz sobie zobaczymy. Okej, dosyć mocny, dosyć mocny. Dosyć mocny. O, proszę. Teraz mamy naprawdę... Aha, jeszcze nie mamy. A to strzelimy sobie mortarem tutaj. Dlatego mortar jest bardzo mocny, bo może strzelać od razu właśnie. Jak widzicie jakieś powersy, to mortar jakby... Znaczy powersy. No jakieś takie baloniki, które wywołują właśnie jakiś efekt takiego wybuchu czy coś w tym stylu. To mortarem można od razu w nie strzelać i to naprawdę fajnie działa. Bardzo dużo regrowth się tutaj zrobiło. W każdym razie, bo nie dokończyłem. Jeżeli zbudujecie wszystkie budynki w danej e, wiosce, powiedzmy sobie, na danym poziomie, to możecie odbierać bonus, e, co chyba dwanaście godzin jest tam skrzynka chyba do odebrania, czy coś takiego. I w tej skrzynce jest jakby darmowy powers. No ale kurczę, to moim zdaniem nie jest jakoś specjalnie dużo, znaczy to nie jest jakaś super nagroda, ten darmowy powers, dlatego, no nie wiem, brakuje, brakuje mi czegoś po prostu, brakuje mi czegoś tak, jeżeli, jeżeli jesteście ciekawi, jaka jest moja opinia o tej grze. Gra się przyjemnie, jest to fajny zabijacz czasu, to na pewno, ale... Mm, ale brakuje, brakuje czegoś, co można by gromadzić, I, i czego gromadzenie miałoby sens. O, to chciałem powiedzieć. Bo teraz to wiecie, niby zbieram jakieś dolarki, ale w sumie to nawet nie do końca wiem, co ja z tymi dolarkami mogę zrobić, tak jeżeli mam być szczery. Dobra, on powinien to zakończyć. Z czarnym balonikiem będą problemy, no to wiadomo. Dobra, czekajcie, bo teraz nie wiem, czy jak ja w to trafię, to... No, właśnie tak myślałem, że mogłem, mogłem e, dart małpką w tamto trafiać. Okej, ninja małpka wystarczy i będziemy mieli jeszcze cztery, e, cztery dodatkowe rzuty. Także gramy sobie bonus. Będziemy celowali w ten, w ten e, właśnie z, z tym paliwkiem. W ten balonik udało się trafić. Nie wiem, czy z paliwem, czy z tą cieczą, nie wiem jak to nazwać. <laughs> No i widzicie, kolejny poziom i przechodzicie te poziomy po to, aby mieć... O, właśnie, mogę odebrać sobie, super, to będziemy mogli przeskoczyć na kolejny. No tak, bo połączyłem. Za łączenie, za odkrywanie nowych rzeczy też jest, też są te czerwone baloniki. Za nie możecie, to jest chyba najbardziej taki deficytowy surowiec, jeżeli mam być szczery. Za nie, tak jak widzicie, mogę sobie kupować budynki. No i w tym momencie odblokowałem tutaj wszystko i mogę jakby ruszyć dalej. Zaraz zresztą zobaczycie. Pyk, odbierzmy sobie tutaj golda. Aha, tu mogę odbierać coś co czterdzieści siedem godzin, a to całkiem ciekawe. O, odblokowałem też możliwość wzięcia sobie nowego zadania. Weźmy, weźmy w takim razie jakieś zadanie. No i zobaczcie, mogę teraz polecieć sobie na nową mapę. I tak to działa. Tutaj, tak jak widzicie, na, na tej pierwszej mam co dwanaście godzin do odbioru jakąś nagrodę, na kolejnej co pięćdziesiąt, to chyba jest jakaś lepsza nagroda. I na pierwszej nagrodą są powersy, na drugiej nagrodą są, oj, muszę się podrapać, na drugiej nagrodą są dolarki, a na trzeciej będzie też powers. Tylko, tylko inny, Feniks akurat tutaj będzie. No i tak to wygląda. Tak naprawdę robicie w kółko trochę to samo i trochę, trochę mi to... Mm, właśnie trochę mi to przeszkadza, bo trochę nie widzę sensu, żeby to gromadzić, tak? Dla mnie wiadomo, gdzieś tam pierwszym celem, tak jak już wspomniałem, uuu, mam jakieś balony z tarczą. To pierwszy raz widzę takie balony. Shield Bananas. Dobra, rzućmy tego z klejem, co się stanie? Zbiję im tarczę? Zbił. To super, bo teraz możemy zagrać tą małpką i ona powinna mega dobrze zadziałać. <laughs> Patrzcie, jakie oro żeśmy zrobili, super. I teraz Quincy, idealnie, tu będzie po linii, po linii prostej. Mhm, bardzo ładnie. No, ta tarcza jest dosyć mocna. Obyn jest słaby na fioletowe balony, więc rzucanie go w tym momencie jest trochę słabe. Ogólnie fakt, że go dostałem, jest po prostu trochę przypałowy, jeżeli mam być szczery. Bo on raczej za bardzo mi się tu nie przyda. Potem znowu dostanę Obyna.
Hmm. Nawet nie widzę, wiecie, jakiejś okazji, żeby potem za moment chociaż coś połączyć. Także trochę przypał. Dobra, na razie będę starał się zbić te tarcze jakimiś małpkami. Trudne to będzie. Powiem wam szczerze, ci bohaterowie, których mam, są tacy bardzo, bardzo średni. Rozegrajmy tym. Będę miał co połączyć? Nie będę miał nic, niczego do połączenia. Okej, fioletowe na zamrażającą nie są jakieś mocne. Teraz w te zamrożone będę chciał zagrać obynem, jak, jak najbardziej. Teraz to się powinno opłacać jako tako. Oczywiście nic nie zrobię różowym balonom, niestety. Um, mam snajpera, ale chciałbym poczekać, bo może gdzieś z tyłu kryje się jakiś power, w który będę mógł trafić. Snajper jest właśnie dobry do tego typu rzeczy. E, zagrajmy magiem, chociaż mag też na te różowe jest taki sobie, znaczy na fioletowe. No, dosyć takie perfidne te wieże mi dobrało, no nie będę ukrywał. Bardzo ciężko. Dobra, zagrajmy tym obynem, zaraz będę miał kolejnego. <laughs> Nie no, dzięki wielkie. Ale mam bardzo dużo strzałów. Ale to jest dosyć trudny poziom. Właśnie chyba coś, co by było... E, chyba właśnie coś, co trzyma mnie jakby przy tej grze, to jest to, że niektóre poziomy są naprawdę fajnym wyzwaniem. I jakby wyzwanie to jest coś, co faktycznie nadaje tutaj jakiś... Bo ogólnie gra jest bardzo przyjemna, ale tak jak mówię, trochę mi brakuje... Brakuje mi o co grać. Nie mam o co grać. O, <laughs> to chciałem powiedzieć. Dajcie znać, czy odczuwacie to samo, czy w ogóle gracie w te bloonsiki, czy nie. E, zaraz będziemy mieli do zmerdżowania. Dobra, strzelam snajperem tutaj. Okej, dobra, to mi się teraz trochę uspokoiło. Będziemy mieli, okej, tutaj mamy merge'a i to jest bardzo dobry teraz, bardzo dobra decyzja, żeby tego użyć. Super. Teraz mamy Churchilla. Super. Eee, na razie zagram tą małpką z bumerangiem, bo wydaje mi się, że... O właśnie. I teraz podlatują. I może najpierw zbiłbym im tarczę, tylko jak im zbić tarczę? Hmm. Zagrajmy tak. Dobra, przychodzą mi jakieś es em esy, bo dzisiaj strasznie miałem e, skomplikowaną batalię e, z internetem, ale to może historia na kiedy indziej, e, a nie na ten odcinek. Zaraz będziemy mieli również, e, jak on się nazywa? Strikera. I Striker też będzie tutaj fajny, tylko dobra, to może zróbmy tak, zdejmiemy e, pancerz. Zdejmiemy pancerz, super, i Strikerem zaraz po... Ojejku, ale on jest mocny. Ja, ja tylko pancerz chciałem zdjąć, znaczy tarczę, a tu wyszło, że... Wyszło, że naprawdę... Dobra, nie będę go na razie używał. Chcę poczekać, aż po prostu, aż pozbędę się tych pomniejszych balonów tutaj i wtedy zobaczcie, cały poziom podlatuje tak do góry, widzicie? Tak bardzo mocno do góry cały poziom podleciał.
I teraz jakby używam Strikera. Gdybym go wcześniej użył, to on by jakby nie, zaata- nie zaatakowałby tych jednostek niżej. Dobra, zagrajmy tak, ninja małpką, żeby jak najwięcej opancerzenia zdjąć. I teraz gramy już Adorką. Super. Mm, tutaj już będzie zaraz dosyć niebezpiecznie. Yy, trochę nie mam w co celować. W to mógłbym trafić. Okej, niewiele mi to dało. Bohater jest za moment. Dobra, bohater może mnie uratować. Te czarne balony blisko są niebezpieczne dla mnie. Dobra, ale i tak zagram bohaterem. Niech się tak pododbija. Jakoś strasznie dużo w ogóle wiadomości mi przychodzi na telefon. Nie wiem, o co chodzi. Mam wyłączone powiadomienia, a ciągle mi coś przychodzi na telefon. Dobra, jest bardzo blisko, ale powiem wam tak, poziom był dosyć łatwy, bo... No, please. Dobra, no pozbywam się tego po prostu. Eee, no i tutaj mamy... Aha, nie, to mag magiem może nie. A dobra, zagrajmy. Chociaż mag wiadomo, na ten fioletowy balonik nic nie da. Bierzemy bomb shootera i po prostu atakujemy na wprost. Mam nadzieję w ogóle, że nam starczy tego. A dobra, już wszystko, już pokonaliśmy to, co mieliśmy, bo czasami nie trzeba przechodzić, jakby pokonywać wszystkich, e, wszystkich jednostek na mapie. Czasami wystarczy właśnie zrobić tylko objective, tak? Czyli to, co macie jako cel. No niestety nie udało się tutaj żadnego dodatkowego e, paliwa pozyskać. No nic nie szkodzi, za samo przejście poziomu trochę tego jest. E, Okej, mogę coś zrobić tutaj, tak? Czyżbym mógł coś zbudować? Aha, dobra, tutaj możemy coś zbudować. No i zobaczcie. Za zbudowanie tego wszystkiego będę mógł potem znowu przejść na kolejny poziom i tak dalej, i tak dalej. E, trochę tego jest z tego, co widzę, ale te nagrody, mówię, które się tu cyklicznie odbiera, nie są jakieś super. Na pewno pomagają w przejściu jakichś trudniejszych poziomów, bo powersów wam jeszcze nie pokazywałem, może wam pokażę w jakimś oddzielnym materiale. Na pewno będę chciał jeszcze kilka filmów zrobić z tej gry, bo chcę na przykład zobaczyć, jak Moab wygląda, jak wyglądają ceramiczne balony, jak na przykład wygląda tutaj sześćdziesiąta trzecia runda albo setna. Jestem bardzo ciekaw po prostu, więc takie pojedyncze filmy, takie jak właśnie teraz, na pewno z tej gry jeszcze będą, ale tymczasem jeżeli chodzi o ten materiał, to to by było na tyle. Wydajcie znać, czy gracie w Bloons Pop, jak wam się gra. Mi gra się bardzo przyjemnie, ale tak jak mówię, czegoś mi brakuje. Tyle, trzymajcie się ciepło, życzę wam miłego dnia. Cześć!